Książę William, obecny następca tronu Wielkiej Brytanii, podczas swojego niedawnego wystąpienia podzielił się swoją wizją przyszłości, gdy zostanie królem. Przybył do Monako, by wziąć udział w prestiżowej konferencji, gdzie z szerokim zainteresowaniem odniósł się do kwestii, które są dla niego niezwykle istotne. Zwrócił uwagę na potrzebę poważnego traktowania problemów, które dotykają naszą planetę, w tym ochrony środowiska i walki ze zmianami klimatycznymi. Osoby zgromadzone w Monako na konferencji Blue Economy and Finance Forum miały okazję wysłuchać opinii, które przedstawili światowi przywódcy i eksperci z różnych dziedzin. Tematy związane z troską o nasze morza i oceany oraz walką z ich systematyczną degradacją były kluczowe dla dyskutowania o przyszłości naszej planety. William, jako osoba zaangażowana w działania charytatywne oraz proekologiczne, podkreślił znaczenie tych kwestii, pokazując, że ochrona środowiska jest nie tylko priorytetem, ale także możliwym do zrealizowania wyzwaniem. Warto zaznaczyć, że książę jest patronem prestiżowej nagrody Earthshot, która ma na celu wyłonienie innowacyjnych rozwiązań dla problemów ekologicznych. Finał tej nagrody tylko potwierdza, że ochrona naszego otoczenia i podejmowane w tej pracy działania przynoszą realne efekty. To inspiruje wielu ludzi, by angażować się w działania na rzecz planety. Z pewnością warto wspomnieć o niepokojących relacjach w rodzinie królewskiej, szczególnie między Williamem a jego bratem Harrym. Coraz częściej padają pytania na temat ich wzajemnych kontaktów i ogólnie stosunków w rodzinie królewskiej. Zgromadzone informacje sugerują, że relacje te mogą być coraz trudniejsze, a obaj bracia rzadziej ze sobą rozmawiają. Wiele osób ma nadzieję, że w przyszłości uda im się naprawić swoje więzi. Podczas rozmów książę William zdaje się być świadomy niepokoju, który panuje w brytyjskiej rodzinie królewskiej. Nie da się ukryć, że w takim przypadku niełatwo jest utrzymać pozytywne relacje, a przy brzmiących w mediach komentarzach na ten temat, członkowie rodziny mogą czuć się pod presją. William, mówiąc o swoje życie i obowiązkach, wyraził wątpliwość, jak to wszystko wpłynie na jego bliskich. Podczas gdy każda rodzina oscyluje między różnorodnymi problemami, książę nie ukrywa, że napięcia między członkami rodziny królewskiej mogą być dość przytłaczające. W wywiadach często podkreśla, jak trudne bywa znalezienie równowagi między obowiązkami publicznymi a życiem rodzinnym, co wydaje się być problemem, z którym zmaga się coraz więcej osób w ich sytuacji. Książę William ma już pewien bagaż doświadczeń, z jednej strony chcąc pełnić swoją rolę jako przyszły król, a z drugiej pragnąc, by relacje rodzinne były silne i oparte na miłości i wzajemnym zrozumieniu. Uczestnictwo w konferencji w Monako nie tylko podkreśla jego społeczną odpowiedzialność, ale także pokazuje, jak ważne są dla niego relacje z bliskimi i jak stara się odnaleźć równowagę w tym skomplikowanym świecie, w którym przyszło mu żyć. Czas pokaże, jakie wyzwania będą przed nim stały, ale jedno jest pewne, zarówno sprawy dotyczące ochrony środowiska, jak i relacje rodzinne będą miały kluczowe znaczenie dla przyszłości brytyjskiej monarchii.